Ale my jesteśmy raperami. Dobra, jak bez waszej obecności odblokowałem trzy właśnie te. I wrócę, jak będę miał 5, 15 tysięcy. Okej, okej. Okej, to na razie widzimy się później. Uzbierałem już tą wartość. Teraz dalej robimy rap power. I mogę pokonać Nerda, Bulliego i policjanta. Oczywiście to jest chyba Oliver Lech. To jest Kacper. A to jest pan policjant. W porządku pilnuje. I teraz walczymy w raporowaniu. Policja. Tak i tak wam się da dać. Ajo! I trzy fejmy dostałem. I teraz powiem wam, o co z tym chodzi. Bo jak macie te fejmy, to one dają wam mnożnik. Lepiej pamiętajcie o tym. Ja nie mogę na właśnie rapera, bo on mnie zniszczy. Bo to jest właśnie raperem jest Nikodem Bartodziej. W ogóle nie, nie Nikodem Bartodziej, bo Nikodem Bartodziej jest tam, na samym końcu. Musimy go pokonać w rapowaniu. Kto jest najlepszym raperem? Ja jestem złym raperem na razie. Bo tak moja ranga pokazuje. Najgorsza gra ever. Nie polecam. Na Roblox. Nie polecam. Bo to jest zepsute. Lecimy z Police Officer. Fight. Pokonałem. I dostałem trzy fejmy. I tu muszę jeszcze podejść. I teraz pyk, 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 pyk. I tak dalej robimy. Pierwsze kolejne fejmy. Najwięcej rapów mam ja. W ogóle nie ja, bo jest tutaj ten typ. Tylko, aj, szkoda, bo tylko wam go pokażę. Gdzie on jest? Nie, to jest ten z 20 tysiącami. Chyba to był ten z 4 milionami. Ja się go boję. On jest scary jak dla mnie, bo ja mam bardzo mało sił. Ja mam dopiero tyle. Zobaczcie. Jak ten bija? <coughs> Wybaczcie kaszel. Kupujemy 10, kupujemy pink. Nie wiem, czy chcę zawalczyć z wieloma postaciami, dlatego musimy ćwiczyć muzyki. Będzie ciężko. Za 7 minut mam jajko i błagam, że mi dropnął ten OP pet. Słyszeliście ten dźwięk, brakuje mi tyle. Lecimy dalej, lecimy, lecimy dół. I mamy 1000 nareszcie. I to 50 razy pakujemy. I tym razem tutaj będziemy silni. Bo... A no tak, muszę jeszcze policjantem powalczyć, który porządku pilnuje w rapowaniu. Pan policjant pokonany na hita. A jeszcze tak sobie pokonamy. 3 fejmy. Jak weźmiemy 9, to już mamy 90. Słuchajcie, jaki raper ma 90? No raper, który jest najlepszy, a na samym końcu jest Nikodem. On jest najlepszym raperem świata. Żeby go pokonać, muszę zebrać miliony, tryliony, sekstyliony. Ja już nie wiem ile. Nikodema pokonamy dopiero za chyba 2 miesiące. Ale wrócę do was, jak będę miał 5000 ognia. Dobra, wróciłem, mam teraz już wystarczającą ilość ognia. I lecimy teraz z lepszy. Na 5000. Jak ten gościu to przechodzi? Wrócę do was, jak będę miał 35 tysięcy. Dobra, to zdobyte i na bez waszej obecności otworzyłem jedno jajko i mi dropnął pajączek. Tiny Little Spider. I poczekajcie. Dobra, spróbujemy zawalczyć z Markiem Kukiem, czyli raperem idealnym. Uwaga. I śpiewamy. I czy go pokonamy? Pokonajmy? Mark pokonany, dało mi 15. Dzięki, Mark. To dla ciebie. Dzięki za 13 fejmów.
Walus, dostałem go 15%, kurczę. Kurczaczki. Dobra, mam założony i lecimy dalej z nawalaniem się z Markiem. Dobra. Dobra, jesteś. Lecimy dalej, goście. Nagrywam, musimy nagrać idealny film. I właśnie mam jajko. Otwierać je? Ej, mam plan. Na 2 lajki otworzę jajko. Albo jak to będziemy jeszcze jedną subskrypcję. Będzie 6 subskrybentów, to otworzymy jajko. Albo teraz, jak chcecie. Dobra, otworzę. I lop. Dobra. Może porapujemy. Żeby być idealnym jak Mark Cook. Mogę odebrać 50 minut. Odbierzmy. I tu jest hydra za minutę. Dobra, lecimy z sasem. To wie, czy dobijem do tej topki, żeby pokonać Nikodema Bartodzieja. Żeby on był... On jest najlepszym raperem w całej grze. On będzie w nowym update'cie. W ogóle nie będzie się nazywał Nikodem Bartodziej, ale tak nazywa właśnie raperów, bo tworzy najlepsze filmiki, jakiekolwiek znam. Ile by tam wydać? Serduszko mu dam. I jeszcze znajdźcie kanał Nikodem Family TV, bo Nikodem nagra idealne filmy. Mogę mu dać nawet tyle łap subskrypcji, jakby się dało. Milion nawet. Tak by się dało zbugować się subskrypcję. Night Fox. O, Nikodem. Tam. Nie wiem, czy by chciał kiedyś tego peta, ale jest też na samym końcu musimy pokonać cię. W nowym update'cie pojawisz się ty, ale to nie będziesz ty, tylko tak wymyślam nazwę.
Ty jesteś bossem finalnym. Tam na samym końcu, nie ten, tylko tam na samym końcu tego. Jesteś najlepszym raperem. Lub nawet jak będziesz w nowym update'cie, to przy tobie jest Klara. Ale ona jest najsłabszym raperem na świecie, bo Klara znajduje się tutaj. Ale jest ona już mocna, bo ma tyle, a ty masz, nie masz biliardy. O kurde. Jak mi strzelił! Ła, Klara. Klara jest potężna. Na razie dla mnie, ty jesteś Nikodem najpotężniejszym raperem na świecie. Muszę pokonać wszystkich. Robię rebirta. Pyk. 6, 6, 6, tu 600 potrzebuję. I znowu zbieram właśnie raperskie. Chwilę przejdziemy do 1000. I 1000 osiągnięty, idziemy do 1000. Teraz mamy po 100. Bo rebirth daje wszystko, tylko szybciej. Za 4 minuty dostanie... Wrócę do was, jak będę miał chyba coś koło 5000. A już mam, no tak. I'm sorry, I'm sure about that. Nie chciałem was obrazić. Wybaczcie, widzowie. Kupuję ten, który dał mi tak dużo speeda. Patrzcie, jak zapieprzam. Z tego końca umiem policzę. 3, 2, 1, raz, 2, 2,5 sekundy. Czajcie? Prawdziwy raper? Ile już by miał? Miliony, a ja jeszcze jestem novice rapper, czyli trochę potężniejszy raper, ale nie tak potężny. Marka pokonujemy, ale to Mark to już teraz jest potężny jak dla mnie. Możemy zawalczyć z policjantem, ale nie wiem, czy się to opłaca. Bo policjant daje 25, zgadza się? Tak, 25 podzielimy na resztę. Będziemy mieć bardzo, bardzo mało, bo właśnie jesteśmy tacy bogaci, że nawet możemy zawalczyć. A, z Markiem to chyba nie zawalczymy. Tak, Mark nas pokona.
O nie, you lose. Wrócę do was, jak będę miał dużo. Dobra, widzowie, zdobyłem już to 50 tysięcy i zarabiam nadal mało. Chyba podobnie jak tu. Nie, o wiele więcej. O mało. Sorry. Ej. No ja potrzebuję już więcej mieć rebirthów. Zdobyłem już raperów i lecimy z tym chłopem. Ting, ting, fight. O! Palce mnie bolą. Please, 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 please. Kill me. Don't kill me. Rapper. Kurde, za chwilę odpalę mojego autoklikera. Jak się zdziwi ten raper. Nigdy go nie pokonamy, dlatego skończmy walkę. Nigdy go nie zniszczymy, bo ten gość, tam jest gościu, który ma milion. Widzowie, powiedzieć. 7, 40 petów równa się 1 equip pet. Mikrofony nie kupimy. And the pancake, and the pancake, ty, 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 and the pancake. Dobra. Lecimy dalej. Jula, chcesz się przywitać z widzami?
Tak. Chcę, widzę.
Dopiero co Jula.
Tutaj tu stać razem?
Tak.
Ja
Tylko weź tylko chodź, do teraz do pokoju idziemy.
Nie, nie. Jest to super.
Zapauzuję na... Dobra, do widzenia, widzowie. Widzimy się jutro.
Tak.